Dziś będziemy ryzować iPad Kidów. Zostawcie łapkę w górę i suba, to będziemy iPad Kidów potrzebować.
To zostanie mniej iPad Kidów na świecie, jak zostawicie lajka.
No. Dobra, idziemy grać przeciwko iPad Kidom.
Dobra, chodź przeciwko iPad Kids, chodź tu. Dawaj, gotowe. Chodź tu, no. Kusto Sigma.
Jest!
Duża areneczka. Saltowałem po lewicy. Headshotiki czas porobić.
<laughs>
Śmiech, śmiech, śmiech.
No, headshotiki. Gdzie jest i gdzie można wynająć gościa, który robi dwóch gości, którzy... No, o kurde! Ty!
A moje RPG?
Ej, oni są dość mocni. Także gościu dzwoni, ej, to wy jesteście tymi Sigmami z Rivals, no? A ile kosztujecie na godzinę, żebyście zrobili iPad Kidom headshoty? 1 000 000 złotych.
I 20. 20, no.
Ale mi laguje.
Mi też.
Co oni grają na premium Wi-Fi? A my gramy na noob Wi-Fi. Pozdro. Ej, no stary, na serio mnie laguje.
Mi też. O mój Boże, co mi się z internetem dzieje? RPG spamuje, ten iPad jest właśnie ten pakiet.
No Jezu! Co oni mają za Wi-Fi? Polska górą, zaśpiewam starym rurą. Co tu się dzieje?
Nikodem zadzwoni za minutę, okej?
Ok.
Potem... No.
Mhm. Widzowie, dzięki, że mnie subskrybujecie. Dziś wpłynęło 2 suby. Nagrywamy bardzo dużo filmów z Adamem. Tak. Jeśli co, nie wchodzić do mojego pokoju! A co w tym... Siema. Kurde!
Ta głupia baba, no nie wiem, ta baba, no.
Walnąłem heada.
A nie, ten RPG, jaki on ten spamuje plus minigun. Ej, ty bierzesz RPG, ja miniguna.
Ok.
Dobra, patrz. Tylko muszę ich w nich wlecieć.
No Jezus Maria, na zero mnie jakoś podejrzanie laguje.
To oni są hakerami, że robią. Legenda ma hoki, to babka ma hoki.
No ja pierdzielę! Jak oni grają?
Policja grają. Ziomek, ta babka i ma jakieś sekretne hoki na snajpie.
No.
Ona sobie też takie headshoty tak bliska walnęła?
No, nie wiem. Czy... No też. No jak? Tak blisko? Jak ona mogła mnie zheadshotować?
Wiem. Mnie też tak robią.
I też faza jakaś baba mnie...
No.
I ta baba się nazywa i też faza.
Tak.
Widzowie,
Ej, dziewczyno, to jest iPad kiedy?
jeśli wiecie, jaki jest numer do twórcy Rivals, powiedzcie mi.
No i tak by cię zignorował, no.
No to jest najgorsze.
Że Rivals nie lubi ludzi.
Headshot!
Nie babki?
No.
Tilta używać ja jeden.
Ale... No gdzie on jest?
Temu nie blisko. Tam jest.
Jest!
On to... O kurde.
Próbuję zawsze na końcu przegrywamy o niego. On ma loła.
Ej! On mnie jakoś dziwnie zabił.
Jeden top? Jest jeden top?
Nie wiem.
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie.
O mój Boże. To jest topem.
Jak musimy teraz jakoś ich porobić.
No.
Tylko że
Najpierw tego z minigunem, potem tą babkę i potem tego babkę.
jeśli co, ja nie umiem grać na RP.
A ty dalej używasz LP?
Ta, zapomniałam teraz.
Ziomek, dwa headshoty dałem.
Ja pierdzielę, uciekam.
Ziomek, ja dwa headshoty dałem.
To fajnie. Dobra, nawet możemy wygrać. Ja zmieniam to.
No.
AWP, to, to i to. Ja zmieniam na klasyk. 50.
Ta babka nie ma szans. Ty mi tak blisko headshota da.
Jest, dobra, ja teraz może byłem dość dalej, ale jeśli Jezu, jak ona to zrobiła? Znaczy ona zdednęła, ona jeśli co ma 50, ona ma 100, stówę.
Tylko? No haki ma, no.
Jezus Maria.
Nawet nie słychać, jak ona idzie.
No jeśli co u mnie nie słychać, bo teraz tylko... Co? No na chwilkę. Poczekaj, zaraz przyjdę.
Messi, Ronaldo, Nikodem Majanka.
Co?
Nic, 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 nic. Na odcinku to zobaczysz.
Okej. Teraz ja tu mam wisiorek. No z... Dobra.
1 versus 1, jeden raz. Szymonek! Szymonek, Stemonek.
Szymonek! Szymonek! No chodź, Szymon!
Nikodem, powiem ci coś. Nikodem, przy mojej szkole, no mam szkołę koło domu, co nie, ale nie chodzę do niej.
No wiem.
Nie?
No.
Po prostu wchodzę i to, i to, i z moim tatą nawalamy śnieżkami w tego to i to ja.
<laughs>
I wyobraź sobie, że ktoś z tego Toytoja wychodzi i nie... I wyszedł ktoś.
Ej, ja chcę na doki. Docki.
No. Ja chcę na stację!
Kurde, akurat w to musiało się trafić. To już jest przereklamowane.
Nie. No i stąd reklamowanie i...
Ej, a ty lubisz tą mapę?
No średnio. Ja gram z tym drugim kolegą, to jest nawet spoko, nie wiem.
Znaczy może nawet, tu nawet trafiliśmy jakieś dobre heady, ale no nie.
Ale my lubimy, no.
I ten jeden to nie da się go dosłownie prawie walnąć.
No, on jest...
Albo macie ty...
On ma level 2600.
Jak? No jak on... W ogóle go tak laguje.
No.
Jezus Maria! No stary, sorry, ale ja nie umiem z nimi grać.
I no.
No jak on tak lata?
Nie wiem, on ma level 268, to wiesz jaki pro on jest. On umie wszystko zrobić, jak on ma taki level.
No i Jezus Maria, ale mnie headshotował nożem, stary. <clears throat> Uważaj, ma nóż. I tym nożem nieźle gra.
No, tylko mogę zrobiłem.
<laughs>
I on tu wejdzie.
On, wiesz co? On poleci do ciebie na tyły.
O Jezu. Nie.
Jezus Maria.
On RPG tak leci.
No, ale ja... Magiczny kibel uderzył w ziemię.
Ziomek może z tego nie śpiewać, bo mój tata już powiedział, o Jezu, zabierz, no Boże, co z tym nikomu mówi. Człowiek nie może tego pliki śpiewać.
Stary mnie...
Gdzie jest bro?
No właśnie on mnie zabił tak podejrzanie.
On malował mnie. No i...
Dedek.
Nareszcie jedna runda, lol.
Nareszcie. Tylko że nawet... Ujo! Bro, gdzie ty?
Aha.
Ja to pisałem, że on może mieć X-raya.
Nie ma.
Ty jak nie mam, to na serio jest pro. O kurde.
Aj, lagi też tobie tak.
Jezus Maria, nie mogę się dosłownie... Nie dało się.
No.
Ty! O, jeden to nożownik. Albo dwa, nie wiem.
Jest. Dwójka to są może.
No dosłownie ja też ich robię jako nożownik, ale oni... No na razie gramy, jakbyśmy nie umieli w to grać.
No.
Ale tak widzowie to tak nie jest. My gramy dobrze, tylko że trafiamy na jakichś cheaterów.
No. I to ci ten.
To nie są cheatery, tylko to są bardzo, bardzo cheatery.
No.
No bro, no widzisz takich słabych ty. Ole
Wygra haker. Stacja, stacja policji.
Dockę. Dockę. Dockę.
Daczkę, klatkę.
Dackę, klackę.
I nie paczkę.
Ja na tą AWP. Na tą. Na docki klocki AWP-czka wjeżdża jak Doritoski. Ej. Docki klocki AWP-czka wjeżdża jak Doritoski. Ej, gdzie on jest?
No, ale. Gdzie by to zniknął?
A ja tak na serio nie wiem, gdzie on.
On cię zabił, czy wpadłeś do wody?
Do wody wpadłem.
20. Ja go próbuję...
No już nie chowaj, chowaj się. Wygrasz od czasu.
No w sumie to mam...
Wygrasz!
On nie umie grać. Co? Jaki... O jego chyba... Ja miałam... Nie, ja nie miałam laga nawet. Kurde, jak on gra? Gdzie on może kampić? No i pomyślmy logicznie. Jakby tak pomyśleć... Tutaj jest. Jest! Ej, na logikę nie wchodzi na budynki. On się chowa, no wiesz, tak za budynkami.
No.
Ty!
No.
Na logikę to trzeba wziąć trochę. On
Nie no,
nie wchodzi na budynki, tylko on za nimi zawsze. Dobra.
tam hakier.
50. Zadałeś mu coś?
No nie, bo hakuje.
<laughs> Ej, a ty wiesz, że podobno kucanie, no wiesz, że na przykład jak robisz o tak sztyletami i wiesz, jak ci tak się, no wiesz, o co mi chodzi.
To co?
No, że jak tak sztyletami dużo robisz, no to jak później nie możesz rzucać i tak, jak tak robisz, to podobno bardziej to irytuje graczy. Ale jakby na logikę, to on jest z tamtej strony. O kurde, no jednak to nie było na logikę. O kurde! Widzę dziada.
Ja go gonię z nożem.
No stary, ale jaką gra tak na logikę?
Ej no, ale.
No tu teraz będzie szedł tu albo tu. No to na logikę to ja bym musiał iść tu.
Dia. Dead.
No gdzie on?
Kapiłem.
No, stary mnie on ciągle laguje. Mi laguje ciągle.
No, krekują 4 litery.
No dosłownie. No teraz na logikę, no to nie wiem coś. Ja już nie wiem, jak to zrobić na logikę.
Na logikę Minecrafta nie wiem jaką po tu.
Tutaj, dobra, widzę kibla.
Kibla.
<laughs> No ja pierdzielę. Gdzie on jest?
No to kraj. Bo mi laguje tak?
Ja ledwo co mogę. Ale widzowie, lagi jemu ratują 4 litery. Mi tak laguje, że stoisz przez chwilę w jednym miejscu i od razu respi się w tym. Tak jak Enderperła w Minecrafcie dosłownie.
No. No, no.
Ja pierdzielę. On nawet może mieć X-raya. Tylko nie wiem, dlaczego bym mógł mieć tego X-raya, jak to jest trochę takie... A ile masz HP? 150?
No, zasadziłem go chyba.
I gdzie on?
Ja wygram.
Ej, stary, nawet ciebie u mnie laguje. I teraz...
O Jezu.
Jezus Maria, jak...
Mi też laguje.
Tobie też... Ej, no na serio laguje i to strasznie.
Ty tobie też 0-0 timer?
Nie wiem. No przecież ja mam 5G.
Ja? Serio, tu masz 5G.
A ty?
Ja mam normalne Wi-Fi. No mi laguje.
Znaczy też mam Wi-Fi. Ci gówniaczek.
Malowa.
O, klasyczne.
Laguje.
Laguje na... Zobacz sobie później ten odcinek.
Nie, mi też laguje, więc nie mam co gadać.
Ja pierdzielę.
On miał loła.
Miał low, ale mnie lagowało tak, że nawet jakbym miał 1 HP, to bym go nie zabił.
No.
A ja bym miał 150, to tym... No i widzę takiego dziada. Ej, ja nie mogę go... Dednął mnie. Wiesz, jak on się nazywa?
Ronaldo.
Nie, on się nazywa Romaldo. Romaldo.
Do Messi.
Romessi. Romessi Laminessi. Lamine Yamal.
Katabi.
Magiczny kibel uder...
Dobra, ziomek tego nie śpiewał, nie opowiadałem ci o tym.
Teraz sorry, ale po prostu czasami mi się...
Opening na spawnie zrobiłem opening na spawn.
Ok. W czterech bronie mam nowy skin. Nie. Ej, które jest stary lepsze? O taki flash, pa? Taki flash? Czy o taki flash?
No. Ten co miałem.
No ten, co miałem, o wiele lepszy. Dobra, widzowie, no ten tęczowy to jest najlepszy.
Ten taki tęczowy. Nikodem, za 5 minut muszę gadać z tym przyjacielem.
A.
To...
Ej, dobra, pa widzowie, sorry, że wylazłem z gry.